Szybko, kuzynie!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Modern Warfare.
Rosjanie rozumieją tylko przemoc, więc pokażemy im przemoc.
Mam nadzieję, że poprzedni odcinek Wam się podobał.
Barkow ma swoje lotnictwo, a my mamy swoje.
Czy ja mogę to wziąć, żeby sobie postrzelać? Oczywiście nie mam nic więcej, tak?
Zdalnie sterowane samoloty z C4.
Nie, mam, dobrze.
Dobrze, startujecie, jak tylko się przedrzemy.
Gotowi?
Tak jest, lecimy. Alex, staranuj ich helikoptery.
No dobra.
Dobra.
Leć nisko, baza jest przed nami.
Mhm.
Widać lotnisko. Staranuj helikoptery. Ostrożnie, Alex, celuj w helikoptery.
Boom!
Dobra robota, bracia. Ruszajmy.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Troszeczkę muszę ściszyć, bo mi tu za głośno.
Przed nami granica lotniska. Druga drużyna będzie nas osłaniać z działa.
Echo 3-1 do obserwatora.
Dobra, weźmy ten karabin.
Okoliczne wojska zbliżają się do bazy Barkowa. Prosimy o wsparcie powietrzne.
Zrozumiano, 3-1. Wysyłam nieoznakowany helikopter na twoją pozycję. Czekaj na niego.
Utrzymać pozycję. Utrzymać pozycję.
Zrozumiałem.
Uwaga, zaatakujemy ich zbrojownię. Zabierzemy broń i przejmiemy lotnisko.
Tak, Karim!
Kuzyni, walczymy o wolny Urzykistan. O nasz kraj. Za Urzykistan!
Za Urzykistan!
Strzel z działa!
Poszło. Poszło. Uhuhu. Nieźle tu dał czadu. Ten się zablokował. <laughs> A to nasza dziewczynka. Dobra, wchodzimy. Dobra. Ten zdech. Gdzie ty się schowałeś, gościu? Dobra, idziemy dalej. Myślałem, że to nasza. A to nie nasza. Jezu, jakie to strzelanie jest przyjemne.
Dobra.
Zacieramy na prawo.
Poszedł.
Budynek to zbrojownia.
Alex, samoloty gotowe.
O. Strzelanko na najwyższym poziomie. Tak jest. Ginąć mi tu. Oho.
Samoloty w powietrzu, Alex!
Ale w co mam uderzyć? Nie wiem, czy trafiłem, czy nie. Poszła!
Kamikadze, Alex!
Na razie nie mamy więcej. Wkrótce będą.
Dobra, zrobiło się cicho. Jeszcze skądś mi ktoś do mnie tu... A nie, to Armen jest, to nasza. Rozstrzał też jest dobry. <clears throat> Przede wszystkim tak. Dźwięk. I teraz tak. Odgłos dialogów może być troszkę głośniejszy, ale odgłos efektów troszkę mniejszy, bo ja kurde nic nie słyszę, nie?
Alex, mamy więcej samolotów.
No i dobrze, że mamy.
Samoloty w powietrzu, Alex!
Co mam strzelać? To nie chyba w to. Najpierw znajdźmy zabezpiecz zbrojownię, dobra. Ale mi lutno.
Alex, mamy więcej samolotów.
Ło. Prawie zginąłem.
Alex, samoloty gotowe.
Ja se tu chciałem postrzelać, a nie samolotami, kurka, polatać. Dobra.
To tyle. Poczekajcie na następną
Dobra, ja bym się chciał tutaj przedostać, może wziąć coś lepszego, na przykład to. Kurka, to mi się właśnie, to mi się podoba w tym wszystkim. Ach, mnie zdjęli od razu. <laughs> No dobra. Ło. Skąd on mnie dorwał? Tak tu, przede mną. No, no, no dobrze, dobrze, dobrze. Szybciutko wypierdzielać stąd. Aha.
Prowadzili posiłki! Alex, mamy więcej samolotów.
Jak mnie zabił, kurde. Dobra, ja muszę się tu przede wszystkim... Tu był gnojek. Tu mnie przyczaił.
Alex, mamy więcej samolotów.
Dobra. Spoko. Nie tym razem. Sterowanie tym gównem to jest po prostu... A może dronów byście to nazwali, co? Nie bardzo.
Ostatni samolot poszedł. Przygotowujemy kolejne.
Nie mamy samolotów, Alex. Niedługo będą.
Tak, nie ma to jak wejść pod granat. <laughs> Zajebiście. Dobra, weźmy te samoloty.
Prowadzili posiłki!
To był ten jeden, nie?
Samoloty w powietrzu, Alex!
Dobra. No jak? Ale się zaciąłem tu. <clears throat>
Alex, mamy więcej samolotów. Alex, samoloty gotowe.
No wychylcie te łebki. Ja bym może w to musiał wcelować. Nie bardzo.
Ostatni samolot poszedł. Przygotowujemy kolejne.
No spoko.
Prowadzili posiłki!
Ło.
Kuźwa, ja do swoich strzelam.
Samoloty w powietrzu, Alex! Alex, mamy więcej samolotów.
Dobrze. Już lecę. Poszło. Trafiam go dwa razy i jest trafiony, kurka. Nie tak jak w tym CS-ie całym.
Samoloty w powietrzu, Alex!
Wow. Dobra, zróbmy to tym samolotem.
Czerwony budynek!
Dobra, przejdźmy. Gdzie mamy iść? Tam. Dobrze, 25 metrów. Ja bym to zmienił, kurka, bo to...
Alex, samoloty gotowe. Samoloty w powietrzu, Alex!
No dobrze, ja myślałem, że tu będę se strzelał, a tu...
Aleks, zbrojownia jest w czerwonym budynku.
Nie mamy samolotów, Alex. Niedługo będą.
Czerwony budynek. To jest tu? To jest tu.
Do zbrojowni, Aleks! Czerwony budynek!
No jak mam tam wejść? Nie no, tędy nie wejdę, dobra. Czekajcie. Zeskoczyć też nie bardzo. No złaź. Zaciął się, kurka. No złaź.
Czerwony budynek to zbrojownia. Szybko!
<laughs> Ja bym chciał zejść. Dobra, wchodzimy. Ło! Ło!
Pierwsza zbrojownia czysta.
Dobra, zdechli.
Dobra robota. Przegrupujmy się na zewnątrz.
Jak mnie kurka załatwili prawie.
Za bramą jest lądowisko. Wszyscy do bramy.
Dobra, weźmy to, bo to ma przynajmniej celownik jakiś. Okej. Tutaj sobie stałeś. Dobrze. No to lecimy. Co dalej? Przegrupuj się przy bramie. No to jestem przy jakiejś bramie, ale nie przy tej bramie widzę.
Okej, no ja tu stoję, ale i czekam. A ty masz...
Za tobą, biorę Mołotowa.
Bez problemu.
No i co? Coś się urwało, kurde. No stoję tu przecież. W tym miejscu. Halo? Halo, gra? Nie wiem, czy mam gdzieś iść, czy co? No przecież tam byłem. Jak mam się przegrupować?
Chwileczkę, potrzebujemy więcej samolotów.
No stoję tu. W tym punkcie właśnie. Coś mam nacisnąć. No o co teraz? Co się zacięło? Może jakąś komendę muszę wydać albo coś. Nie wiem. Teraz zgłupiałem. Nie. No o co ci chodzi? Muszę wejść jeszcze raz tu. Dobra, granaty wziąłem. Muszę przejść to dookoła, bo widzę, że się coś zacięło. No i jestem przecież. Tylko przy jakiej bramie, kurka? O co wam chodzi? Halo? Dobra, wczytaj mi punkt kontrolny, bo widzę, że się coś się zacięło. Swoją zabiłem? Mogę w ogóle zabić? Nie mogę.
Alex, zbrojownia jest w czerwonym budynku.
Dobra. Szybciutko jeszcze raz to samo.
Pierwsza zbrojownia czysta.
Za bramą jest lądowisko. Wszyscy do bramy.
Dobra. No i teraz idziemy do bramy.
No, a brama gdzie? Nie, no to to jest jakiś koszmar, kurka. No. Co on mi z tymi mołotowami pokazuje? Ach, no tu jest brama, no to faktycznie, ale...
Za tobą, biorę Mołotowa.
Bez problemu!
No halo. Czy ktoś mi może, kurde, <laughs> odpowiedzieć, co ja mam zrobić?
Nie mamy samolotów, Alex. Niedługo będą.
No dobrze, nie, że mnie zabili, kurka.
Alex, zbrojownia jest w czerwonym budynku.
Zaraz, zaraz, ja tam ich...
Za tobą, biorę Mołotowa.
Bez problemu!
Do zbrojowni, Alex! Czerwony budynek!
Dobra, a może ja musiałem to spalić, kurka. Dobra, najwyraźniej się coś, kurka, rzeczywiście skopało.
Za bramą jest lądowisko. Wszyscy do bramy.
Nie mamy samolotów, Alex. Niedługo będą.
Nie chcę się otworzyć.
Dobra. No i teraz się wczytało, kurka.
Cholera! Musimy przejść. To jedyna droga na lądowisko.
Wiem, co zrobimy. Taranuję.
3-1 do obserwatora. Docieramy na lądowisko. Gdzie nasze wsparcie powietrzne?
Echo wsparcie nadciąga. To spore ryzyko, ale...
No i to teraz można lecieć, kurka. Chyba 15 minut straty, żeby się tu cokolwiek...
Alex, mamy więcej samolotów.
Dobra. Poszli. Dobra, trzeba ten helikopter trzeba zlikwidować. Udało się.
Helikopter zdjęty!
Dobra, weźmy coś lżejszego. Gdzie oni są? Tam. Zdjęty.
Alex, samoloty gotowe.
Jak dostałem. Dobra. I bum. Hehehe. Dobrze. Dobra.
Mam helikopter w drodze.
Tu mam...
Do tego czasu jesteśmy zdani na siebie. Gdzie jest ostatnia zbrojownia?
W hangarze, po drugiej stronie lądowiska. Jak ją zajmiemy, baza jest nasza.
Zrozumiano.
Spoko. Dobra. Dobra, szybciutko. Osłonka. Tam jeszcze jeden. Ło, jakie tu jest mięso armatnie. O to chodzi. Dobra. Uhuhu. Ach. No, strzelanie kurka wyrąbiste. Prawie to zginąłem, no. Przez takiego dupka. Tam jeszcze jest jeden, dobra. Aha. Prawie zdechłem od tego granatu. No dobra, no.
Zginął szmatławiec. Tu jest. Tu jeszcze jeden. Któryś mnie tu z boku atakuje, widzę. A, trafili mnie. Oj, trafili mnie i to nieźle. No luzik. Spróbujmy ich tu wykurzyć tędy. Przytrzymać ich tu.
Wszyscy do środka, oczyścić hangar!
No tu idą przed nim, kurka. On... Musicie mi wybaczyć, ale po prostu teraz mi się OBS wykrzaczył, więc nie wiem, co tu się dzieje, co tu się odpierdziela po prostu. Dobra, no wchodzę do tej zbrojowni.
Alex, właź do środka! Potrzebna nam ta zbrojownia!
Dobra, nie krzycz na mnie.
Zamknięte.
Na dachu jest właz. Alex, pomóż mi.
Dobra, idę do ciebie. Mam nadzieję, że teraz mi się nie zatnie, nie?
Alex, skacz do mnie! Tutaj, Alex.
Okej, będziemy wchodzić.
Raz, dwa, trzy!
Ostatnia zbrojownia zabezpieczona.
No, to była ładna akcja.
Możemy się dozbroić.
Szybko! Posiłki wroga wracają z miasta.
Nie wiem, co lepsze. Chyba te mołotowy jednak. Dobra, ile jak ja tam mam? 700, to spokojnie. Otwórz.
Odcięli zasilanie!
Zaraz nas tu otoczą!
Przy betonowej barierze!
Uhuhu. No i świetnie. No i widzę na grubo, kurka.
Ponosimy straty!
Eko 3-1, tu Żmija 1-1. Zbliżamy się. Gotowi do działań. Gdzie jesteście? Eko 3-1, chyba przydałaby wam się pomoc. Co tam?
Żmija tu 3-1, cudownie cię słyszę. Ostrzeliwują nas z lądowiska. Sojusznicy w hangarze. Możecie strzelać.
Zrozumiano 3-1. Żmija widzi cele. Rozpoczynam ostrzał. Zaczynam nalot działkiem 30 mm.
No zajebiście to przełączanie.
Ognia, ognia, ognia. Strzelam dalej, strzelam dalej. Rozwal wrogi pojazd. Trafiony, trafiony. Trafienie, trafienie. Dostał wrogi czołg. Rozwal go. Musimy przeładować. Czekajcie! Hellfire gotowy do strzału. Wrogi czołg na celowniku. Rozwal go rakietą. Bum. Trafienie, trafienie. Wrogi pojazd zniszczony. Ostrzeliwuję teraz piechotę. Coś celuje do nas z RPG. Strzelaj! Dostał skurwysyn.
No jak miło. Ale to...
Wycofują się. Możemy ich zgonić albo zakończyć misję. Wszystkie cele zniszczone. Nie widzę ruchu wroga na lądowisku.
A to była ładna akcja akurat.
Odbiór.
Zrozumiano, Żmija 1-1.
<laughs> Trzeba przyznać.
Koniec start. Dzięki za ciężkie wsparcie. Badaj część.
Jasna sprawa, 3-1.
Dzięki. Echo bez odbioru.
Więc jednak zabijasz nas.
Tylko tych złych.
To wielkie zwycięstwo dla Urzykistanu. Dziękuję bardzo.
Dobra z nas drużyna.
Kupiliśmy trochę czasu, ale Barkow na to odpowie.
Tak jak my.
No tak.
Alex i wojska komendant Karim zniszczyły wysuniętą bazę generała Barkowa, tymczasowo ograniczając możliwości lotnicze Rosjan w Urzykistanie. Musimy się pośpieszyć. Sierżancie Garrick, dzięki zdobytym przez pana danym znaleźliśmy komórkę Al-Qatali, odpowiedzialną za atak na Piccadilly w domu w północnym Londynie. Trzy drużyny SAS wejdą do środka i postarają się czegoś dowiedzieć. Jeśli to Wilk przetrzymuje kradziony rosyjski gaz w Urzykistanie, musimy go znaleźć. Uwaga! Na miejscu mogą być cywile, więc ostrożnie z ostrzałem.
No dobra, będzie nocny ten.
Tyle, panowie. Do roboty.
Ale to, moi drodzy, zobaczycie w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie tego. Przepraszam za te różne krótkie problemy. Mam nadzieję, że Wam się podobało mimo wszystko i widzimy się.